Sławomir spędził z Danutą namiętne chwile. Czuje się nieswojo, że nie był wierny żonie. Postanowił o wszystkim powiedzieć koledze z pracy.
Wiesz, nigdy nie sądziłem, że zdradzę Laurę. Że będę do tego zdolny.
Chyba nie masz wyrzutów sumienia. Stary, Laura zdradzała cię bez mrugnięcia okiem. Nawet nie masz pewności, czy nadal z tym typem nie sypia. W końcu pracują w jednym banku.
Nie. Nie, jak się rozstali, to on wyjechał do Krakowa.
Serio w to wierzysz?
No wiesz, dałem jej drugą szansę. Muszę jej wierzyć. Nie powinienem jej zdradzać, wiesz?
Oj, chłopie, ty za porządny na te czasy jesteś. Zamiast mi tu biadolić o wyrzutach sumienia, powiedz lepiej, jak było z tą Danką.
O, stary, <laughs> super.
A coś więcej? Figurę fajną ma?
Wszystko ma fajne.
I o to chodzi. Potrzebujesz odskoczni. Ja ten dnia z twoją Laurą nie wytrzymał, gdyby tak na mnie warczała. Pozwoliłeś jej na zbyt wiele. Teraz moim zdaniem odwrotu nie ma.
Wiesz co? Najgorsze jest to, że ja nie wiem, czy ona w ogóle cokolwiek jeszcze do mnie czuje. Boję się, że jesteśmy ze sobą z lenistwa, z przyzwyczajenia.
No, to słabo.
Wydaje mi się, że ona żałuje, że nie zostawiła mnie wtedy dla tego Konrada.
I dlatego teraz jest twój czas na romans. A jakby co, będę cię krył. Zawsze możesz powiedzieć, że gdzieś razem wyszliśmy, albo że jesteś u mnie. Ja to potwierdzę.
Serio?
Nie ma problemu.
Dzięki.
Romans to najlepsze, co mogło go spotkać. Codziennie widzę, jak z miną zbitego psa wraca z pracy do domu. A tak nie powinno być. Co to za małżeństwo, kiedy kobieta cię poniża i macie za nic? Chrzanić taki układ.